Witam, nazywam się Marek. Dzisiaj pokażę Ci, jak skonfigurować przesyłanie nowych leadów z konta reklamowego na Facebooku do listy e-mail VerticalResponse. Jest to konieczne, aby automatycznie przenosić nowe leady z Facebooka do innych systemów. Na przykład możesz dodać nowe leady do listy e-mail VerticalResponse i ustawić na nich różne szablony mailingowe, aby wzbudzić zainteresowanie swoją ofertą. Przejdźmy teraz do konfiguracji. Najpierw musisz utworzyć nowe połączenie. Na tym etapie możesz skorzystać z jednego z gotowych szablonów systemów, do których można przenosić dane. W takim przypadku musimy wybrać szablon systemu VerticalResponse. Na tym etapie musisz połączyć swoje konto na Facebooku z systemem SaveMyLeads. Najpierw musisz podać swoją nazwę użytkownika i hasło do Facebooka. Następnie kliknij Edytuj ustawienia. Na tym etapie widzisz wszystkie strony reklamowe, do których masz dostęp. Polecam zaznaczyć je wszystkie naraz, aby móc w przyszłości z nimi pracować. Teraz musisz pozostawić wszystkie pola wyboru włączone. Gdy połączone konto jest wyświetlane na liście, należy je wybrać. Następnie wybierz stronę reklamową, na którą chcemy przenosić leady. Wtedy musisz określić formularze, dla których dane będą przesyłane. Jeśli masz określonych wiele formularzy, będziesz musiał utworzyć wiele połączeń dla każdego z nich. W tym momencie musisz połączyć swoje konto VerticalResponse z usługą SaveMyLeads. Na tym etapie należy podać login i hasło do konta osobistego VerticalResponse. Gdy połączone konto jest wyświetlane na liście, wybierz je. Następnie należy określić listę, w której nowe kontakty będą tworzone na podstawie leadów z Facebooka. Teraz widzisz pola do wypełnienia przez kontakt. Do tych pól możesz przypisać zmienne z Facebooka, w tym celu kliknij w pole i wybierz zmienną z listy rozwijanej. Jeśli jesteś zadowolony z gotowych pól, możesz pozostawić je bez zmian. Po wszystkich ustawieniach kliknij Kontynuuj. Na tym etapie widzisz przykład wypełnienia pól, które zostaną wysłane do VerticalResponse podczas tworzenia kontaktu. Aby sprawdzić poprawność ustawień, kliknij Wyślij dane testowe do VerticalResponse. Po udanym wysłaniu przejdź do swojego osobistego konta VerticalResponse i sprawdź wynik.
Jeśli wszystko Ci odpowiada, wróć do usługi SaveMyLeads i dokończ konfigurację. Aby nowe leady z Facebooka były natychmiast przesyłane jako kontakty do VerticalResponse, musisz włączyć automatyczną aktualizację, w tym celu kliknij Zakończ konfigurację. W razie potrzeby możesz zmienić nazwę połączenia, w tym celu przejdź do jego ustawień. To wszystko, życzę udanych ustawień integracji i powodzenia.